Halo, co tam? Panu obojętnie, czy tam, czy tam.
Chciałem prosić. Nie, nie, a da radę jechać w drugą stronę tam.
No, jak będę wracał, dobra? Jak będę wracał, tylko coś załatwię tutaj.
Tylko ja na chwilę postoję i ty.
No, dobra.
Okej, okej, fajnie.
Proszę bardzo, szybciutko, jedziemy.
Dziękuję, przyjacielu.
Proszę bardzo. Jedźmy, bo...
Dziadek, dziadek to dziadek, nie?
Jedźmy, jedźmy, szybciutko. No, szybciutko.
No szybko.
Bo tu podwójna ciągła. Dobrze, że nikt nie jeździ.
Wiem, wiem, wiem. A to tak. Angielski więcej czy
Angielski? No gdzie?
polski?
Tak, a czemu? Po angielsku chce pan rozmawiać?
Nie, nie. Polish English?
No.
Nie.
A pan tutaj gdzie mieszka?
Tak. To w Skrobotowie, ale tam pojedziemy dalej. A ten.
No.
Dobra, nic nie mów, człowieku, bo mamy to.
A.
Twoja jest taka, nie? Ale moja taka.
A, no.
Nie? I ktoś mi powie,
To kto ma większą brodę?
ty przyjacielu,
No. Ale tutaj u pana bardziej biała, jak Mikołaj Święty.
moja jest taka mała. No ja, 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 no. To ja, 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 to mamy, nie? No idzie porozmawiać.
No to. Ja jechałem tam, ale zawróciłem.
Fajnie, dziękuję.
No.
Też mi nery siadają, to wszystko.
Trzeba dużo wody pić. Trzeba oczyszczać te nerki.
Wiem, ale tylko nie ocet.
No. To jest Skrobotowo. Tutaj pan ma. Tutaj.
Skrobotkowo, a nie skrobotowo. Dobra, jedź pan tam dalej.
A.
Tam jedź, jedź. Jak masz na imię?
Jadę, jadę. Błażej.
Błażej?
Błażej, no.
Błażej to Błażej. Włodzimierz to Włodzimierz, nie?
Pasy są? Są. Nie ma pasów.
To ci.
Nie, no proszę zapiąć pas.
No jak ja wysiadam, to co ja to tam ty?
A, ale to jeszcze kawałek jedziemy, nie? A tu na, na zakręcie wyjedzie w nas szaleniec i pach. I łup w słup.
Tak?
No pewnie, zapiąć pas, proszę.
Gdzie tu wstawaj? Dobra.
No, nic nie było mówione. Gdzie zatrzymać się?
To wiesz jak zajedź?
No.
Tu, w tą aleję. Tu.
A, może gdzieś tu będzie jakiś pa... A, dobra.
Aha, aha, wiesz co?
Dobra, no. Nie ma, no.
Jak Błażej, ale ja tam dalej nie pojadę.
No wiem, zawracam tutaj sobie. Żeby wyjechać dalej.
Dobra, dobra, dasz radę, nie? To Błażej, tak?
No.
A ja Włodzimierz.
O, to ładne. Ładne imię.
Kurwa.
A tu przy chodniczku zostawię. No.
Okej.
No to na razie. Może do zobaczenia. Jak będę widział, to zatrzymam się.
Włodek to jest Włodek.
O, Włodek.
To jest, jest.
To jest skrobotku, skrobotówko.
Nie.
Przejeżdżam tędy często, ale tak nie patrzę.
To wiesz co to jest? Skrobotowo.
Skrobotowo. Dobra.
Mam prośbę, poratujesz?
No. Czym to?
Parę złotych? Nie.
Co? Nie, ja wszystko na karcie mam. To służbowe auto.
Ale tylko chciałem się spytać.
A to trzeba pytać pewnie.
Mówię nie i koniec. Chciałem, nie.
No. To na razie, trzymaj się.
Skrobotowo. Rewal. Tam.
A ja w Niechorzu mieszkam.
Daleko?
Niechorze? No Niechorze, mój Boże, stąd są ile tam?
No nie chorze, mój Boże, no to wiesz.
No, pięć kilometrów stąd. No przy latarni, tam gdzie latarnia.
Ja tu mam...
Tam gdzie latarnia morska.
Zaraz, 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 poczekaj. Stąd do Niechorza mam pięć kilometrów.
Piąteczka, no. O może.
Piątka, piątka, kurwa, przyjacielu.
No to w tym, tam mieszkam. <laughs> To na razie, Włodzimierzu.
Ja pierdolę.
Trzymaj się i bądź zdrów.
Włodzimierz.
Pamiętaj, jak? Włodzimierz.
Nie Włodek, tylko Włodzimierz.
Włodzimierz, no.
Dawaj żubika, kurwa, zawsze pomożesz, nie?
No. No pewnie, że mogę.
A idę sobie pomału tam, nie?
Pamiętaj, żeby pić dużo wody, Włodzimierzu.
Wiem.
Dużo wody. Niech się filtrują nerki.
Ach.
Dać im odpocząć trochę, nie?
Tylko, przyjacielu, moje nerki są w porządku, tylko kurwa muszę po, pomyśleć, nie? A wiesz dlaczego tak mówię? Pomyślej, pomyślej. Ja mam wnuki tam w Śliwinie, nie? Co kurczę, wnuczki, dziadek jest, nie? Jeszcze raz.
No, no to na razie.
Fajnie, dziękuję. A ty drugi raz mnie podwiozłeś teraz.
Tak jest. No.
A wiesz dlaczego mam to podwiozłem?
To trzymaj się. Na razie.
Tylko nie mówię trzymaj się czego, tylko bo u nas jest takie przysłowie, nie?
No, no.
Trzymaj się ramy i majtek mamy, nie?
<laughs>
Lepiej się trzymać majtek, a ramę zostaw, nie?
Tak jest. To na razie.
Fajnie, dzięki.
No cześć.